Dzień dobry. Spotykamy się z Agnieszką Czubak z Fundacji Jedność, aby zadać jej parę trudnych pytań. Między innymi, dlaczego obudzenie boskości jest takie ważne?
Hmm. Witajcie. Zbliża się warsztat, który właśnie będę robić pierwszego czerwca. Chciałam Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na ten warsztat i opowiedzieć właśnie na ten temat parę słów. Dlaczego obudzenie boskości jest takie ważne? Często żyjemy w natłoku spraw, obowiązków, żyjemy w stresie i zapominamy o tym, że każdy z nas ma w sobie taką energię boskości i tak naprawdę może żyć zgodnie ze swoim boskim przeznaczeniem. Często jest tak, że żyjemy w odcięciu od ciała, od tego, co głębiej czujemy, co nam podpowiada głos naszej duszy. No i właśnie między innymi dlatego obudzenie tej boskości jest takie ważne, żeby żyć w zgodzie z tym głosem, bo kiedy żyjemy właśnie w zgodzie z tym, nasze życie wygląda zupełnie inaczej, wszystko się zmienia.
No dobrze, no ale co to tak naprawdę zmienia?
Na przykład sprawy, które nas do tej pory jakoś, nie wiem, stresowały, czy były dla nas bardzo trudne, nie dawaliśmy sobie rady, czy w pracy, czy, czy w szkole, e, czy w relacji z partnerem, partnerką. Nagle zupełnie inaczej na nie zaczynamy patrzeć, bo kiedy mamy świadomość, że na przykład przeżywam jakieś emocje, e, doświadczam, e, nie wiem, załóżmy fali smutku czy fali złości, nie jestem tylko tym doświadczeniem, to zmienia wszystko, jakby przestaje, przestajemy się utożsamiać tylko i wyłącznie z tym, co przeżywamy. E, więc tak naprawdę to zmienia wszystko w naszym życiu.
Hmm.
Zupełnie inaczej postrzegamy wiele spraw.
A jaki to ma wpływ na nasze codzienne życie?
No właśnie żyje nam się lżej, kiedy mm, żyjemy w kontakcie z tą naszą energią boską, e, kiedy sprawy, które mm, nie wiem, jakoś nas przytłaczają, czy, e, czy, czy w codzienności są dla nas trudne, e, mamy świadomość, że to jest tylko doświadczenie, ono się zmienia.
Mhm. A co będzie się działo na warsztacie?
Przede wszystkim skontaktujemy się ze sobą głębiej, ze swoim ciałem, zejdziemy z głowy, z analitycznego myślenia do czucia i to pozwoli nam już jakby sam ten fakt poczuć, że można żyć z innego miejsca. Będą to różne narzędzia, które podczas tego warsztatu właśnie pomogą nam się skontaktować ze sobą, między innymi elementy psychogimnastyki albo tańca integracyjnego.
Także pozrzucamy napięcia chroniczne, zrelaksujemy się, poczujemy głębiej.
Mhm, mhm. A powiedz mi, tak jakby mm, osoba, która teraz ogląda ten filmik, zadała sobie takie, wiesz, pytanie, co, co mi da takie uczestnictwo w warsztacie? Co, co zyskam?
Mhm.
Jakbyś mogła też nam odpowiedzieć.
Przede wszystkim głębszy kontakt z samą sobą, a to przełoży się na lepsze relacje z całym otoczeniem. Także uwolnienie chronicznych napięć da poczucie większej energii w ciele. Nagle po prostu, jeżeli nie jesteśmy przytłoczeni tym, co na przykład trzymamy, żeby nie poczuć i uwalniamy tą energię, nagle pojawia się przestrzeń, mamy przestrzeń na życie, na doświadczanie nowego. Także to jakby to jest praca na wielu poziomach, wielu, wieloaspektowa. Możemy, mm, mamy większą wolność wtedy w życiu.
Mhm.
Także taka osoba na pewno zyska mm, dużo lepszy kontakt ze sobą, będzie jej się dużo łatwiej żyło w świecie.
Super. No cóż, pozostaje mi podziękować wśród tych gryzących komarów i muszek. Idę dalej obserwować bażanty. Dzięki za rozmowę.
Dzięki.
Na razie, hej.